Czy zapoznałeś się już ze wszystkimi produktami, jakie oferuje Ci FM Group? Zaprezentowaliśmy szeroką gamę perfum, wód perfumowanych i produktów perfumeryjnych, kosmetyki do makijażu oraz chemię gospodarczą. Z pewnością chciałbyś jak najszybciej podzielić się swoimi wrażeniami, wykorzystując zdobytą wiedzę ze swoją rodziną, znajomymi czy współpracownikami. Dawniej wyglądałoby to tak. Komunikowanie się na odległość nie było proste. Przede wszystkim wymagało czasu, zanim informacja dotarła do odbiorcy. Wraz z upływem czasu liczba sposobów komunikacji znacząco wzrosła. W XXI wieku najszybszymi sposobami komunikowania się są telefon komórkowy i internet. Będąc dystrybutorem FM Group, możesz rozmawiać przez telefon i surfować w internecie, korzystając z własnej sieci komórkowej FM GROUP Mobile. FM GROUP Mobile przygotowało ofertę dostosowaną do potrzeb dystrybutorów, wychodząc naprzeciw również Twoim oczekiwaniom. Możesz korzystać z atrakcyjnej oferty abonamentowej. Połączenie wewnątrz sieci FM GROUP Mobile kosztuje tylko 1 grosz za minutę, dzięki czemu swobodnie rozmawiasz z osobami, do których najczęściej dzwonisz. Możesz wybrać telefon na kartę. Sam decydujesz, jaką kwotą zasilisz konto swojego telefonu, a kontrolę wydatków ułatwi Ci jednakowa stawka za minutę połączenia do wszystkich sieci. Możesz również surfować po internecie w każdym miejscu, w dowolnej chwili dzięki usłudze internetu bezprzewodowego NetFM. W FM GROUP Mobile do wybranego abonamentu dobierasz swój wymarzony telefon, smartfon czy tablet już od złotówki. W ofercie NetFM znajdziesz szeroką gamę urządzeń, dzięki którym łączysz się z internetem. FM GROUP Mobile zapewnia szybką i komfortową komunikację z osobami, z którymi najczęściej się kontaktujesz, a w szczególności z Twoją grupą dystrybutorów. Pozwala obniżyć koszty rachunków telefonicznych dzięki rozmowom za 1 grosz za minutę wewnątrz sieci. Daje unikalną możliwość zarabiania na poleceniu usług sieci komórkowej. Już teraz odwiedź stronę internetową www.telefony.fm. Znajdziesz tam szczegółowe informacje na temat możliwości, jakie przygotowało dla Ciebie FM GROUP Mobile. Możesz również porozmawiać z jednym z naszych konsultantów. Skontaktuj się z FM GROUP Mobile, dzwoniąc pod numer telefonu 727 900 900. Koszt połączenia to tylko 1 zł bez względu na czas trwania rozmowy. Do usłyszenia w FM GROUP Mobile.